Cześć, dzień dobry, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines 2, moi drodzy. I w dniu dzisiejszym będziemy sobie dalej rozbudowywać to osiedle. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie i zobaczymy, jak będziemy sobie tutaj dzisiaj się bawić. No, tradycyjnie nie mamy już zapotrzebowania i chyba tego zapotrzebowania już nie będziemy mieli do końca, tak mi się wydaje, że to już po prostu doszliśmy do takiego etapu, że ludzie już nie chcą się wprowadzać, tak więc myślę, że po prostu już do końca musimy się mierzyć z tym, że tego zapotrzebowania właściwie zasadniczo nie będzie i nie jest w tym nic nadzwyczajnego, biorąc pod uwagę już, ile ta seria trwa. Natomiast no dzisiaj coś jeszcze zbudujemy, jakieś jeszcze kratki wytyczymy, bo to wiadomo, że zrobimy. Zajmiemy się też może wydłużeniem tego tramwaju i chyba od tego sobie zaczniemy, żeby ten tramwaj tutaj już dojeżdżał w pełni, żeby rzeczywiście z tej linii można już było korzystać w pełnym zakresie, a nie tylko aktualnie kończącej w jakimś takim dosyć dziwnym miejscu, więc ją sobie po prostu wydłużymy. Proszę bardzo, jedziemy sobie dalej, dalej. Czyli tutaj jeszcze później i potem jedziemy sobie jeszcze... Potem jedziemy sobie, czekajcie, czekajcie, dobra, tutaj jest 180, ok. Potem przejeżdżamy sobie jeszcze dalej i tutaj gdzieś będzie koniec tej trasy. Ja myślę, że tu po prostu powstanie taka zwykła pętla. Tutaj raczej nic nadzwyczajnego nie będzie, po prostu zwykła pętla 88 na 87, proszę bardzo. I teraz po prostu, czekajcie, spróbuję to zrobić może tym. Czyli coś takiego, później coś takiego i później co, coś takiego nagle. No to wygląda dosyć dziwnie, tak szczerze. To lepiej już by było chyba zrobić to troszkę inaczej jednak, mimo wszystko. Czyli bardziej podjedziemy tutaj, później bardziej się wygniemy w tę stronę, później zrobimy coś takiego i chyba coś takiego. Nie no, to jest brzydkie, tak to nie może wyglądać. W sensie tutaj to dziwnie wygląda. Ta pętla jest, mi się wydaje, troszkę za mała, żebyśmy tutaj mogli zrobić fajną nawrotkę. Czyli pojedziemy sobie dalej tutaj. Dobra, i teraz dopiero spróbujemy zrobić tutaj zawrócenie, czyli coś takiego i później mogłoby już być coś w tym stylu. Dobra, tylko teraz tutaj jeszcze musimy oczywiście to poprawić i musi to być jeden tor, tyle że w drugą stronę, więc to musi wyglądać tak, ok. Więc taka będzie to pętelka i właśnie to będzie jednocześnie ostatni przystanek. Aktualnie przystanki końcowe mamy tutaj, więc następne będą tutaj i one będą nosiły nazwę, jak tutaj się nazywa coś, tutaj na przykład Kalisteniki Szkoła. Dobra, to tu może być po prostu Emaliowa i tyle, Emaliowa.
Żeby nie było. Emaliowa i Emaliowa, proszę bardzo. Jedziemy sobie dalej. I kolejne przystanki będą tutaj, jeszcze dwa. Raz i dwa. I tutaj mamy co? Kalisteniki Halna. Może być ta sama nazwa, czyli Kalisteniki Halna. Kalisteniki Halna, proszę bardzo. Ok, czyli coś takiego i później coś takiego. I potem tak naprawdę mamy tylko dojazd na już pętlę techniczną bardziej, czyli po prostu tutaj sobie podjeżdżamy i to jest nasza pętla, czyli to jest Różnowo Wielkie pętla. Różnowo Wielkie pętla tramwajowa. I tyle. Dalej już nie podjeżdżamy, no bo nie ma za bardzo takiej konieczności, ani też opcji, no bo gdzie tam dalej będziemy jechać, jak tam już praktycznie nic się nie będzie działo. W związku z czym teraz tą linię trzeba by było troszkę wydłużyć, czyli zamiast dojeżdżać tutaj, będzie ona dojeżdżała do tej pętli zasadniczo. I teraz, nie ta linia. Tą kierujemy sobie tam i teraz tu po prostu musimy po kolei podokładać te przystanki jeszcze. Kalisteniki Halna, zgadza się, Emaliowa. I później co tu jeszcze mamy? Tak, i później mamy jeszcze Różnowo Wielkie Odnowienia i to tak naprawdę wszystko. Więc ta linia będzie troszkę dłuższa, będzie dojeżdżała aż dotąd i jednocześnie tam się zakończy. Najpewniej pozostanie tutaj tylko jeden tramwaj ze względu na to, że po prostu nie ma tutaj nawet ludzi, którzy chcieliby z tej linii korzystać. Zasadnicze wykorzystanie wynosi 8%, więc trochę przytniemy ilość taboru, skierujemy tylko 16 pojazdów zamiast 42, przepraszam, zamiast 24, bo no nie ma to większego sensu, te pojazdy i tak jeżdżą zasadniczo puste praktycznie. Jak tam sobie radzi nasze 144? No ono też, no parę osób wozi tak naprawdę, tu niby jedzie ich trochę więcej, aż 25, więc ktoś tam tym jeździ, no wiadomo, że nie jest to jakoś super dużo, no ale ktoś tam tym jeździ, więc już niech będzie, że to sobie tak zostanie. Ja bym jeszcze tylko zerknął, nie, narzędzi na razie nie chcę żadnych, ja bym sobie tylko zerknął na te nasze krateczki. Ok, tu mamy tak dużo tego powymalowywania, tu mamy tylko te dwie rezydencje, które nam tutaj powstały. A jak tam sytuacja z parkami? No bo zasadniczo tutaj nic nie mamy i można by im było troszkę coś jeszcze dołożyć na przykład. I może coś z tych większych rzeczy bym dał, może nie przejściowy park, chociaż w sumie dobra, niech będzie przejściowy, ok, może być coś takiego jak przejściowy park właśnie w tej okolicy, bo to nam tutaj idealnie będzie pasowało. Ja bym dołożył sobie tutaj jeszcze po prostu taką jedną ścieżkę, nawet może być przejściem dla pieszych, proszę bardzo, niech będzie. <coughs> Przepraszam. Zawsze to będzie jakiś dodatkowy, o, tramwaj jedzie, 3 osoby, no, to zawsze coś na pokładzie.
I już tych tramwajów, mam nadzieję, jest mniej. Oczywiście, no linia cała ma 30 km, ale no tyle pojazdów, ile było poprzednio, było zdecydowanie za dużo, więc myślę, że im będzie ich mniej, tym będzie lepiej. A 144, no to już bym nic nie ciął, bo i tak za bardzo nie mogę nic przyciąć, więc nie mam nawet jak tutaj czegokolwiek zrobić. No dobra, ale mamy coś takiego, mamy tutaj taki dodatkowy park, no i tak naprawdę po prostu trzeba czekać, aż oni ewentualnie będą chcieli się budować. Z racji tego, że nie chcą, to ja bym troszkę rozszerzył jednak tą naszą zabudowę biurową i kolejne biuro wstawiłbym sobie tutaj. Czyli na przykład coś takiego. I po drugiej stronie zrobiłbym może na przykład takie biuro, 4x4 bym dał. Mam nadzieję, że ono też będzie chciało się wybudować, chociaż widzę, że tutaj zapotrzebowanie też już na tyle zmalało, że chyba nie chcą tych biur. Bo zasadniczo no oni aktualnie już nie mają jak tego chcieć, bo mamy 3% bezrobocia, więc no już ciężko, ciężko, żeby jakiekolwiek takie budynki chcieli. W związku z tym tak naprawdę no ewidentnie powoli seria dobiega końca. Dobra, ale no jedźmy dalej, coś tutaj wytyczmy jeszcze, czyli taki na przykład duży 6x6, on się, widzicie, buduje, więc nie wiem, czemu ten się nie wybuduje, ale no nie wiem, czym, tutaj jest po prostu za mały, czy o co chodzi.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
To teoretycznie mogę go powiększyć do takiego, patrzcie, jakiś od razu wybuduje, więc może ten
This has been a local public service announcement.
How delightful.
był po prostu za mały, nieważne.
Another letter from our erstwhile listeners.
Dobra, to jedźmy teraz może z takimi kolejnymi. Teraz dla odmiany wstawiłbym chiński.
What's up, honey?
Po prostu tutaj wybudujemy jeden przy drugim.
Me and my sister love you.
Nie będę już się ograniczał, skoro oni i tak nie chcą innych rodzajów budynków.
Oh, that's nice.
Tu wybudujemy taki.
Y'all got clarinets and violins, but you got something most music these days ain't.
Później na przykład pójdzie francuski jeszcze i tutaj pomiędzy przyjdzie jakieś małe biuro, żeby też jakoś to wszystko ładnie w miarę wypełnić.
Oh, let me guess. Lineage traced back to the great Haydn himself. Let's see here. Y'all got soul.
Niech będzie coś takiego, ok.
Oh, yes.
No i teraz co my tutaj, moi drodzy, zrobilibyśmy w tej okolicy?
A raison de coeur?
Ja myślę, że coś podobnego, co jest po tej stronie, bo jak widzicie, tu nawet parę bloków się wybudowało, dosłownie dwie sztuki, ale jednak zawsze coś.
My sisters say whoever you got playing the keys got more funk in his pinky.
Więc możemy coś podobnego, myślę, spróbować wybudować.
I told her that ain't funk. That's classical. Yes, indeed.
I byłyby to co?
That must be most exacerbating.
Byłyby to takie zwykłe budynki.
Classical music has been known since the time of the early explorers.
Ja myślę, że po prostu moglibyśmy jechać na zmianę. Na przykład takie południowoamerykańskie. Raz, dwa, potem może być na przykład trzy.
Funk, by contrast, is an entirely modern conceit, and you'll find none of that here.
Tak, po trzy kratki wolne zostawiamy i na trzy kratki ma być blok, nie taki.
Funk, as they say, is for the layperson.
Potem kolejne trzy, a w środku stawiamy biura.
Now, let's hear another one of those soul.
Mogą być na przykład te północne znowu, proszę bardzo, raz, dwa i trzy.
Interesting news from the city's export division. Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
Pięknie. I znowu po drugiej stronie robimy to samo, ale tym razem na przykład te wieżowce byłyby europejskie i mogą być po cztery kratki na przykład.
And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough.
Proszę bardzo.
Well, no, the point is we're selling it and bringing money into local
Tu będzie akurat na dwie i tu też może być wtedy drugi na dwie.
That's right. You could almost say it's too much of a good thing.
Tutaj będzie coś takiego, potem będzie coś takiego i tutaj też zostaje nam jakieś takie na dwie kratki.
Or we could say that we're enjoying a positive trade balance and the economy is booming.
I to samo możemy dokładnie wstawić tutaj, czyli proszę bardzo, proszę bardzo.
More after this.
Czyżby dwa się tu wybudowały? Nie, dwóch nie chcę.
This just in from traffic.
Chcę, żeby był jeden, absolutnie żadnych dwóch.
If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Tutaj, tutaj i potem może być jeszcze tutaj. Ok.
Good to know, Jim.
Czy w tym miejscu coś bym chciał?
Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast.
Dobra, to sobie zostawmy, może tu wstawimy jakiś park na przykład, tylko raczej z tych mniejszych, bo chyba z tych większych za bardzo nic mi się tutaj nie zmieści.
It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than have to start thinking about everything all the time.
Więc może coś z tych na przykład małych parków. Plac się widzę nie zmieści.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Mały park to troszkę za mały, a tu w sumie z drugiej strony teraz mniej mamy takich. Dobra, to tu niech będzie plac może z tymi pagórkami. Jego chyba jeszcze nie stawiałem. A obok może po prostu wstawiłbym siłownię. O, niech będzie siłownia, proszę bardzo. Zawsze to będzie coś, chociaż. Więc taki trochę inny ten plac zabaw, no ale będzie. Więc tutaj nam się wszystkie biura, widzę, rozbudowują. No i bardzo dobrze, niech się budują. Będziemy mieli tu jeszcze więcej pracowników, więc jeszcze mniejsze bezrobocie, bo tak naprawdę aktualnie mamy tutaj pracowników 13 tysięcy. Bezrobocie już nie, jeszcze nie jest poniżej 2%, poniżej 3%, przepraszam. Dobra, więc lecimy sobie teraz dalej z zabudową tutaj, tylko pytanie, czy tutaj dalej chcemy iść z takimi wysokimi budynkami. Może skoro już jesteśmy trochę dalej, to jednak poszedłbym z troszkę niższymi i na przykład wstawiłbym więcej tych biur francuskich, bo one są dosyć niskie. Więc ja bym ich tutaj po prostu trochę więcej może powstawiał. Jak one będą wyglądały? Aha, one będą wyglądały w ten sposób. To nie, to zróbmy wtedy po prostu po 3 kratki je. Czyli coś takiego. Czyli po prostu co 3 kratki będę wstawiał takie francuskie biuro na 3 kratki. Okej, to nie problem. I w pozostałych miejscach będziemy zaraz jakieś wstawiali mieszkania, też może właśnie w tym stylu francuskim. Czyli to już będą trochę niższe, dlatego że już powoli oddalamy się od centrum tej strefy raczej. No ale nadal zależy mi, żeby jednak tutaj troszkę tych budynków było. Tak, te francuskie to będą tanie mieszkania, mogą być tanie mieszkania. Może akurat z tanich mieszkań ktoś skorzysta, kto wie. Tutaj powinna być ta trzecia kratka, bo tu się chyba coś nie zamalowało za bardzo, w sensie to się jakoś dziwnie wybudowało. Nie tak. Dobra, widzę, że to się tak nie wybuduje, jakbym chciał. Okej, to wtedy te kratki po prostu wam zabiorę i tyle. O, i będzie coś takiego, więc tutaj trochę więcej tanich mieszkań, może ktoś z tanich mieszkań też będzie chciał skorzystać w przyszłości. Tylko nie aż tak daleko, nie jedziemy aż tak daleko z tą zabudową, tylko do wysokości tych biur. Taka opcja jest, myślę, najlepsza. No i tak to tutaj będzie wyglądało. I teraz po drugiej stronie znowu jedziemy. Tutaj myślę, że możemy kontynuować te francuskie, więc jedziemy coś takiego. Nie, nie tak do końca. Tu za mało kratek mi się wybudowało. Chwilę, jeszcze raz. Właśnie takie większe poproszę. Potem tutaj możemy jechać, później tutaj, oczywiście. Tutaj jak najbardziej. Później kolejne byłoby tutaj, tutaj, no i jeszcze coś tutaj. Tylko to właśnie, wybuduje się takie dziwne, więc tych krateczek znowu bym się pozbył. I zostawiłbym tylko te, a tutaj w środeczku zaraz jakiś park wstawimy. No i w pozostałych miejscach znowu będą te francuskie tanie mieszkania.
Teraz postawimy też jakąś szkołę, bo szkoła będzie potrzebna, dlatego że wiecie, no tutaj w przyszłości jakiś jednak obywatele może się wprowadzą, nie wiadomo co będzie. Tu mamy w ogóle dwie kratki odstępu, no ale dobra, niech jeden taki będzie. Tylko zanim jeszcze pójdziemy z tą francuską szkołą, to tu by mi się przydał jakiś taki park. Właśnie takie 4 na 2 najlepiej, ale nie wiem, czy taki będzie. Kort tenisowy jest większy, to niezbyt. Mały, duży plac zabaw to też jest troszkę za duże. Park z żywopłotem jest za duży, to na pewno jest za duże. Nie mam czegoś takiego mniejszego, może w tej kategorii tych małych parków. Małych, ale jednocześnie największych. Okrągły nie. Mały plac też nie. Plac biwakowy też niezbyt. Czyli dobra, czyli po prostu wstawimy ten mały park. On trochę nam zajdzie, no ale to już trudno się mówi. Będzie jak będzie. Więc tak to może wszystko tutaj wyglądać. No i teraz kolejna rzecz. To właśnie byłaby ta szkoła. Znowu bym dał jak największą, ale dobra, może niech będzie ta w stylu francuskim, skoro już tutaj tyle budynków mamy w stylu francuskim, to niech ona też będzie w stylu francuskim właśnie. Oczywiście zrobimy ogrody słoneczne na dziedzińcu, co nam daje 1250 nowych uczniów, którzy mogą się w tej szkole uczyć. Oczywiście to nadal jest dalekie od naszych spełniających warunki, no ale zawsze troszkę ta liczba dostępnych miejsc w szkołach wzrośnie. No będziemy mieli tylko 40 parę tysięcy, nie, 53 tysiące, przepraszam. Będziemy mieli osób, które no niestety nie mogą się nadal kształcić, ale no będę starał się również jakoś to łatać. Na razie mamy taką kolejną szkołę, która właśnie powinna tych uczniów nam jakoś tutaj pomieścić. I aktualnie jak sytuacja wygląda, 13 584 pracowników mamy i 10 700 mieszkańców. Dobra, więc tu się powoli te wszystkie biura zaczynają budować. Z tego co widzę, nawet tutaj jakieś już te wieżowce powstają. Więc to nie jest tak, że te wieżowce w ogóle się nie budują. One się w powolnym tempie bardzo, ale budują, więc może coś się w końcu też wybuduje. Zobaczymy jeszcze, co będzie. Natomiast tak, dalej może bym na razie nie szedł. Chyba że wybudujemy sobie może jakąś na przykład kolejną podstawówkę. Może tym razem, jaką tu mamy największą? Największą, największą ze wszystkich. To już są uniwerki, to nie. Mnie interesuje największa szkoła, która jest tutaj dostępna. 1500, 1500, 1200, 1800. Dobra, ale niech będzie to 1500. Miejska, taka po prostu olbrzymia, bo tu chyba jeszcze dało się coś dobudować. No właśnie, dobudówka pięter plus taki plac zabaw na dziedzińcu. To będzie 2000 kolejnych uczniów, więc po prostu no idealnie, troszkę zawsze to nam jednak pomoże w tym rozwoju. Tu już mamy pełną praktycznie tą szkołę, no jeszcze trochę miejsc jest, ale zaraz się na pewno zapełni. Po prostu muszę zobaczyć, że tu jest taka nowa szkoła. No i teraz tak, ja bym się jeszcze zastanowił nad jakimś autobusem w te okolice, no bo tak naprawdę chciałbym mieć jeszcze drugą linię, która jechałaby właśnie stąd, ale tędy, tędy, tędy i na przykład, no nie wiem potem gdzie, pewnie znowu by wracała do tego dworca, jakoś tak bardziej naokoło może troszkę.
Bo raczej stąd już linii nie będę robił, no bo tu mamy to połączenie w postaci 140, zresztą tu jeżdżą dwie linie, bo 140 i 143, a na tym przystanku stają 143 i 144, ale na przykład na tym już stają 143, 140, 144, a będzie jeszcze nowa stacja 145 właśnie. Nie nowa stacja, tylko nowa linia. I teraz tak, jedziemy sobie tutaj, ale zamiast jechać w lewo, to będziemy skręcać w prawo. I później pojedziemy, myślę, jakoś tędy. Natomiast kolejny przystanek będzie dopiero tutaj, ze względu na to, że jest troszkę miejsca. Później zatrzymamy się na przykład. Tu można by w ogóle było zrobić jakąś ścieżkę. Skoro nie ma drogi, to można by było jakąś ścieżkę zrobić, żeby właśnie ułatwić, żeby tu miał sens jakiś przystanek na przykład. Dobra. Tutaj możemy sobie też podejść z anarchią może. Bardziej coś takiego. Dobra, niech będzie taka ścieżka. I dzięki temu tutaj możemy zrobić kolejny właśnie przystanek. Proszę bardzo, coś w tym stylu, oczywiście. Później jedziemy sobie dalej, dalej. No i tak naprawdę będziemy wjeżdżali pewnie na tą samą drogę, co jedzie ta 144, tylko że dołem bardziej. Więc kolejne przystanki będziemy mieli jeszcze w tym miejscu, dlatego że no tutaj mamy te przystanki w tym rejonie. Później pojedziemy sobie tutaj. Możemy sobie jeszcze zjechać jakoś tędy na przykład i sobie pod ten cmentarz by się przydało zajechać. No to możemy tutaj pod to metro i potem na ten cmentarz jakoś zawrócić, żeby ta jedna linia już nie musiała tutaj jakoś dziwnie podjeżdżać pod ten cmentarz, żeby nie było takiej potrzeby. Tylko właśnie ta linia mogłaby tak trochę krążyć. No tutaj po tej strefie będą jeździły głównie linie okrężne i zasadniczo mogłoby jeszcze powstać coś z tamtej dzielnicy. Może znowu jakaś linia ekspresowa, zaraz nad tym pomyślę, żeby też coś takiego było, bo niby jest połączenie kolejowe, no ale jednak autobus też byłby dobrym pomysłem, myślę. Ale dobra, zacznijmy sobie może od nazywania tych przystanków. Tu jest pierwszy przystanek, który wymaga naszego nazwania. Dobra, niech będzie Daktylowa, Uniwersytet, wejście boczne. Okej. Później wjeżdżamy kawałek na autostradę, ale później mamy kolejny przystanek dopiero tutaj. To będzie Różnowo Wielkie Szkoła Francuska. Niech będzie Szkoła Francuska, proszę bardzo. O, budują się. Wow, jaki fajny budynek się tu wybudował biurowy. Bardzo mi się to podoba. No fajnie by było, jakby jeszcze były te mieszkania, no ale mieszkania to jeszcze trochę. Może kiedyś coś się wybuduje, zobaczymy. Poczekamy. Zobaczymy. Dobra, tutaj będzie. No przed samym jakimś tam oknem, ale trudno. Różnowo Wielkie Szkoła Francuska. Potem kolejny mamy dopiero w tym miejscu właśnie i to będzie, ojej, ten trochę za wcześnie wybudowałem, on mógłby być bardziej w głąb tej zatoki. To będzie Kalisteniki. Zresztą zasadniczo poczta jest z której strony? Gdzie to jest ta poczta cała? Tutaj, nie? Dobra, niech to będzie Kalisteniki. Nie, inaczej, niech to będzie Różnowo Wielkie Poczta, po prostu. Różnowo Wielkie Poczta.
I tyle. Poczta. Proszę bardzo. I potem to samo zrobimy sobie tutaj. Pięknie. Dalej jedziemy sobie w te rejony. I tu będzie dokładnie ta sama nazwa przystanku, czyli Kalisteniki Halna. Proszę bardzo, Kalisteniki Halna i Kalisteniki Halna. Wspaniale. Później wjeżdżamy sobie tutaj i jedziemy jak 144 kawałeczek, z tym, że nie kończymy na dworcu, tylko zjedziemy sobie tutaj trochę w bok, bo tutaj właściwie żaden autobus się aktualnie nie zatrzymuje i potem podjedziemy sobie pod cmentarz, który będzie jednocześnie naszą pętlą końcową. Tak będzie wyglądała ta linia. Więc zaczynamy ją sobie oczywiście stąd, Różnowo Wielkie PKP. Następny jest Daktylowa Uniwersytet Wejście Boczne, później Różnowo Wielkie Szkoła Francuska, Różnowo Wielkie Poczta, Kalisteniki Halna, Wieża Yin Yun, potem mamy Emaliowa Śpiewaków, następnie Metro Różnowo Wielkie, Różnowo Wielkie Cmentarz, później znowu Metro Różnowo Wielkie, następnie Emaliowa Śpiewaków, później Wieża Yin Yun, następnie Kalisteniki Halna, Różnowo Wielkie Poczta, Różnowo Wielkie Szkoła Francuska, Daktylowa Uniwersytet Wejście Boczne i Różnowo Wielkie PKP. Tylko nie będzie to linia 145, a będzie to linia 244, z racji tego, że ona dość powiązana jednak z linią 144 jest, w związku z czym będzie ona nosiła taki właśnie numer. Myślę, że tutaj pojazdów można by dać na przykład 6 na początek, też nie za wiele. Cena biletu 8, jak najbardziej się to zgadza, proszę bardzo. Niech sobie właśnie te autobusy jakoś już na miasto jadą. I tak to będzie działało. I teraz jeszcze mamy jedną linię do zrobienia, czyli tą taką ekspresową E7. Projechałaby spod tego dworca. Mogła się potem jeszcze na przykład zatrzymać pod tym uniwerkiem, potem jechałaby sobie tutaj tą autostradą tak bardzo, bardzo szybko. To jest nigdzie by się nie zatrzymywała, później wjechałaby sobie tutaj, bo stację kolejową to my mamy gdzie? Mamy tutaj. No nie, ale ona by aż tak daleko nie jechała na stację kolejową, tylko ta linia mogłaby sobie skończyć bieg. Tak, teraz muszę tu się zastanowić troszkę, gdzie ona by mogła ten bieg skończyć, żeby jakaś sensowna pętla była, bo to wcale nie jest takie proste. Tutaj mogłaby dojechać, tylko my tu mamy jeszcze wolny peron, mamy. Mamy 107, 108, jako linię jeszcze 205 i 105. A więc będzie też linia 100, E7, nie 100. Dobra, to sobie ją zaczniemy robić od tej strony. Obywatelska pętla. Później wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, nie zatrzymujemy się i tak naprawdę możemy od razu wjechać na autostradę, bo tu mamy wyjazd. Pytanie brzmi, czy gdzieś jeszcze chcemy się najpierw zatrzymać, żeby ten autobus jakoś tutaj obsługiwał jakiś przystanek czy coś. Ale myślę, że tak naprawdę nie ma takiej potrzeby, że potem od razu możemy się wbić, chociaż tutaj Chociaż tutaj może by się przydało jakieś zatrzymanie, żeby chociaż na przykład tutaj był jakiś przystanek, jeszcze przed tym wjazdem, więc może zanim jeszcze zacznę tworzyć tę linię. Tu widzę, mamy dosyć ciekawą okolicę, ale jakieś chyba wiaty się zmieszczą, co? No chyba się zmieszczą, więc po prostu będziemy je mieli tutaj. Tu jeździ trójka. No ciekawa nazwa przystanku, ale właśnie tutaj taki będzie obowiązywać. Kiedyś to była ulica Chluby, teraz już nie jest Chluby, no ale przystanek zostaje, już nie będę teraz zmieniać nazw przystanku, bo te ulice czasami zmieniają swoje nazwy. Tak, co tutaj taka ciekawa linia jeździ 109? Co ona takie tu dziwne krągi wykonuje? Tu zawraca, Jezu, co ona tutaj wyrabia?
What kind of future does music have if it doesn't look to its past?
Ale tak, bo ona tędy przejeżdża, żeby tam gdzieś dalej dojechać.
Well, I say the question speaks for itself. Here on Second Moon, we know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind.
Łomatko, strasznie pokręcona linia, ale nieważne. Nie będziemy się przejmować linią 109, jedziemy Obywatelska pętla, później Chluby. Później jedziemy bez żadnego zatrzymania, pod uniwerkiem się zatrzymamy.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat.
I potem jedziemy, tak naprawdę możemy jeszcze koło metra się zatrzymać, wspaniale, i na dworcu końcowym.
There's no sinking this boat, Glenda.
Jakiś osobny peron się znajdzie, znajdzie się.
And on to our main feature story.
Ostatni peron wolny, znajdzie się jak najbardziej.
The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
I teraz z powrotem znowu pod metrem się zatrzymujemy, później pod uniwerkiem. Następnie lecimy, lecimy bez zatrzymania, zatrzymujemy się na Chluby dopiero i później na Obywatelskiej na pętli.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva Mate, or so my wife tells me.
To jest ten przystanek i to będzie linia E7.
That's good for business and good for the community.
Thanks, Peter.
Nie jakoś super długa, jedna raczej z krótszych linii, chociaż nie najkrótsza, ekspresowa i jedyna nie z lotniska, ale właśnie takie ekspresowe połączenie.
We'll be back.
Myślę, że 4 autobusy w zupełności stykną, nie będą to autobusy elektryczne, tylko autobusy zwykłe, klasyczne, najzwyklejsze pojazdy, więc ta linia również będzie tutaj sobie funkcjonowała. Tu będzie się zatrzymywała, czemu tutaj nie ma jej zatrzymania, coś tu chyba pominąłem jeszcze. E7 też się tu ma zatrzymać, bo się zatrzymują aktualnie dwie linie, 140 i E7, bo pozostałe jeżdżą inną trasą. Pod metrem zatrzymują się chyba trzy linie, tak, E6, E7, chociaż E7 mogłoby kolor zmienić, bo w sumie wszystkie mają taki jednolity. E7 niech będzie może takie skrajnie czerwone. Tu jest co? E6. E6 może zostać, E244, które tutaj też dojeżdżania, to on się nie zatrzymuje tutaj. Tylko 244 się zatrzymuje tutaj. Dobra, czekajcie, pod cmentarzem. Właśnie 140 moglibyśmy spod tego cmentarza już wyrzucić, bo tu już mają linię. Niech będą te pojazdy takie, chyba się nie zapisało, nie zapisało się. A 140 możemy stąd wyrzucić i niech jeździ prostą trasą, a nie taką pokręconą. Już nie ma takiej potrzeby, żeby tak się gdzieś tam kręciło, tylko może jeździć właśnie normalnie. Bez żadnych zakrętów i takich tam różnych. No dobra, czy my coś jeszcze tutaj chcemy rozbudować? No teoretycznie można, ale może jeszcze sprawdziłbym takie rzeczy jak policja. No niby to mamy, więc tak naprawdę tutaj nie ma takiej potrzeby. Strażaków też mamy.
No pocztę też mamy, można by było faktycznie im jakąś telekomunikację postawić, bo faktycznie z tym jest dosyć ciężko, jakąś wieżę na przykład. Czy taka wieża weszłaby mi tutaj? No tak średnio bym powiedział. Fajnie by było, jakby ona gdzieś tam, gdzieś mi się zmieściła. O, idealne miejsce, myślę. W tej okolicy, proszę bardzo, niech będzie taka właśnie wieża telekomunikacyjna. Myślę, że w tym rejonie no to ona na pewno trochę nam pomoże, jeżeli chodzi o tą komunikację. Ja bym jeszcze chciał tutaj mieć jakąś farmę serwerów, bo jednak ona jest też niezbędna i może ją ustawimy jakoś na wyjeździe z tej dzielnicy, na przykład jakoś w tym miejscu. O. Oczywiście dodajemy tutaj ulepszenie serwera, dodajemy przewód światłowodowy, tak żeby tutaj po prostu internet był na bardzo wysokim poziomie, bo jednak na tym bardzo zależy, żeby tutaj było ok wszystko, więc to też musimy dołożyć. No, teraz już powinni się tutaj budować, bo faktycznie jeszcze te biura wcześniej no to mogły tak średnio tutaj działać, no ale teraz już wszystko powinno praktycznie działać idealnie.
This is an emergency broadcast to all citizens. A severe hailstorm is approaching. Damage to crops and property is expected.
Ciekawy jestem, jak to nasze 244, czy ono w końcu dojechało już, czy jeszcze nie, bo jeszcze nie widzę ich na trasie, tych autobusów.
We urge citizens to stay inside until the storm has passed.
Może dopiero jadą gdzieś tam z bazy, ciekawe w sumie, gdzie one są. A, ten jedzie już tutaj, widzę, ten już tutaj wjeżdża, czyli już jest całkiem blisko, ten kolega jedzie w tym miejscu, a ten dopiero tam gdzieś się jedzie włączyć. Ten jest dopiero, nie, ten już jest już tutaj, aha, bo on jedzie chyba w inne miejsce, ale ten pierwszy jest już na Różnowie. Nie, on jest dopiero tutaj? Jezu, tak daleko, a on z drugiej strony w ogóle się jedzie włączyć, okej, na wieżę Yin Yun. Ten się jedzie włączyć na daktylową, a ten to nie wiadomo gdzie w sumie. No w każdym razie niech się powłączają, niech sobie jeżdżą, jak tylko będzie taka możliwość, no to niech już jeżdżą, żeby to też jakoś w miarę działało. Więc dobra, taką farmę serwerów mamy, no ona powinna trochę pomóc, no widzicie, że zarobki w mieście są bardzo dobre, więc miasto zarabia. I chyba na dzisiaj będziemy sobie kończyli ten odcinek. Oczywiście zachęcam Was do łapkowania. Widzicie, trochę tych budynków się jednak buduje, gdzieś tam one powoli wypełniają nam te brakujące przestrzenie. Oczywiście jeszcze dużo potrzebujemy, żeby wypełnić wszystkie, no ale w końcu może uda się, żeby tych budynków powstało jednak troszkę więcej i żeby troszkę lepiej tam tutaj jakoś szło. Aktualnie mamy tutaj 10 818 mieszkańców i 14 919 pracowników. Mamy dosłownie jedno wolne stanowisko, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo niskie bezrobocie. Już mamy aktualnie na poziomie poniżej pewnie 3%. Nie, 3,4, więc nawet urosło. Myślałem, że już poniżej zeszło. No ale myślę, że w kolejnych odcinkach, jak będziemy dalej tutaj rozbudowywać, no bo jeszcze tak naprawdę została mi ta okolica jakoś do zapełnienia, więc pewnie kolejne biura powstaną oczywiście. I będziemy mieli to bezrobocie jeszcze niższe, no chyba że nagle jakimś cudem wróci nam zapotrzebowanie na mieszkania, ale już ja czuję, że ono do końca serii po prostu nie wróci. Za dzisiaj Wam dziękuję, do zobaczenia w kolejnych spotkaniach, cześć i pa pa!